Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na specjalne, wakacyjne wydanie programu Informacje z Mazowsza. Mazowsze przyciąga różnorodnością. Tu nie ma miejsca na nudę. Można nie tylko nacieszyć oko pięknymi widokami, ale i mocno się zmęczyć, żeby potem odpocząć na piaszczystych plażach. To idealne miejsce zarówno do aktywnych wycieczek pieszych, rowerowych czy kajakowych, ale i do złapania oddechu nad wodą. Dziś zdradzimy, gdzie szukać inspiracji na letnie wyprawy, wydarzenia i niezapomniane przygody w sercu Polski.
Długie wycieczki rowerowe, malownicze spływy kajakowe czy chwila relaksu nad wodą. Nie trzeba jechać daleko. Wystarczy zajrzeć na Mazowsze, region pełen niespodzianek i kontrastów. Bogaty w zamki, skanseny, przepiękne krajobrazy i urokliwe miejskie uliczki ma wiele do zaoferowania mieszkańcom i turystom.
Na Mazowszu można robić wszystko. Zarówno można uprawiać tą turystykę kulturową, można również uprawiać turystykę aktywną, taką jak kajakarstwo, takie jak, nie wiem, wędrówki różnego rodzaju, jak rower, jak konno. Można również podróżować przez Mazowsze, ale też Mazowsze można zwiedzać różnymi tematami. Ja przypomnę, że w przyszłym roku czeka nas piękny jubileusz 500-lecia włączenia Mazowsza do korony, czyli też mamy na przykład szlak książąt mazowieckich na terenie województwa mazowieckiego, więc też możemy podróżować z śladami historii.
Województwo mazowieckie jest liderem pod względem liczby turystów w całej Polsce. Chętnie odwiedzają je zarówno Polacy, jak i zagraniczni goście. W ubiegłym roku było to prawie 6 milionów 900 tysięcy osób.
Nie mamy się czemu dziwić. Ja się bardzo cieszę, że turyści nam zaufali, że w ubiegłym roku turyści do nas przyjeżdżali i liczymy na to, że ten trend się utrzyma, czyli kolejny rok będziemy pobijać kolejne rekordy. Cieszymy się zaufaniem turystów, że nasza oferta jest stabilna, jest bezpieczna, ale też jest odpowiednio skonstruowana i spełnia oczekiwania turystów.
Zaczynając od najbardziej wysuniętej na południe części województwa, dotrzemy do Iłży. Miasteczko u podnóża Gór Świętokrzyskich przyciąga widokami, urokliwymi uliczkami i zabytkami. Spacerując po Iłży warto wspiąć się na wzgórze zamkowe, gdzie czekają ruiny XIV-wiecznego zamku i piękna panorama, lub zatrzymać się na chwilę na plaży.
Kraina świętego spokoju, tak? Ja osobiście urodziłem się w Iłży, mieszkam całe życie w Iłży z małymi przerwami. I powiem szczerze, że dla mnie nie ma lepszego miejsca na świecie.
Znajdzie się też coś dla fanów kajakarstwa. Ponadgodzinna wycieczka w górę Iłżanki pozwala na aktywny wypoczynek w otoczeniu przyrody, a w drodze powrotnej można podziwiać malownicze wzgórze zamkowe.
Iłżanie mówią, że mamy 4 jeziora.
Tak naprawdę to jest jeden zbiornik połączony cieśninami. W tej chwili znajdujemy się na tak zwanym Jeziorze Pierwszym, tym najbliższym Miejsko-Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Iłży. I ten zbiornik w 2014 roku był mechanicznie oczyszczony. W związku z tym jest na nim najmniej roślinności. W jeziorze jest wiele gatunków ryb, między innymi z przewagą karpi, leszczy, ale także szczupaków.
Krajobraz Iłży wielu osobom kojarzy się z zamkiem biskupów krakowskich. Baszta zamkowa góruje nad miasteczkiem od XIV wieku i każdego roku przyciąga turystów.
Każdy biskup, który przejmował zamek, robił go trochę po swojemu. Natomiast duży problem miał zamek w momencie potopu szwedzkiego. Wtedy praktycznie został zniszczony, praktycznie do ziemi. Został odbudowany, potem znowu niestety uległ spaleniu, także ta historia tego zamku była taka dość niestety nieprzyjemna dla niego, ale na dzień dzisiejszy zamek został zrekonstruowany do tego stopnia, w którym obecnie się znajdujemy.
Ruszając na północ, warto zahaczyć o Szydłowiec. To niewielkie miasto i prawdziwa gratka dla turystów. Idealne na wypoczynek nad wodą czy długie spacery. To tam jest również 110-letni wiąz szypułkowy, krzywe drzewo, które zostało polskim drzewem roku 2025. Spragnieni letniego wypoczynku nad wodą również znajdą coś dla siebie. W centrum Radomia można poczuć się jak na Mazurach. Szczególną popularnością cieszy się zalew na Borkach.
Możemy jeździć na rolkach, możemy jeździć na rowerze, możemy uprawiać siatkówkę plażową. To wszystko, te boiska są dostępne i otwarte dla wszystkich mieszkańców Radomia. Stanowimy pewien kompleks, który pozwala na wiele aktywności. Mama z dzieckiem znajdzie miejsce również na placu zabaw dla dzieci, także na placu wodnym dla dzieci. Tam bezpiecznie spędzi dziecko czas w wodzie. Także wydaje mi się, że Borki to takie fajne miejsce kompleksowe do uprawiania różnych sportów i ta oferta nam się tutaj zwiększa.
Coraz więcej osób odwiedza również zbiornik na osiedlu nad Potokiem. To kameralne miejsce idealne na rodzinny relaks. Województwo mazowieckie to idealne miejsce dla miłośników dwóch kółek. Na całym Mazowszu jest ponad 3000 km tras rowerowych, a do 2030 roku ma być ich o 1000 km więcej. O tym, że jest gdzie jeździć, świadczą chociażby liczne ultramaratony rowerowe organizowane w centrum Polski. Jednym z nich jest mazowiecki gravel.
Mazowsze jest bardzo atrakcyjnym miejscem do jeżdżenia na rowerze i łatwym przede wszystkim, ponieważ jest płasko. Jeździmy po całym Mazowszu, a to oznacza, że co roku zmieniamy trasy. Pierwsza nasza edycja wystartowała w Warce w 2021 roku. Kolejna była właśnie w Radomiu, miała tutaj swoją bazę i metę. Co roku też dodajemy nowe odcinki. Startowaliśmy z dystansem 500 km, W tym roku przy piątej edycji mamy już 6 dystansów. Dodatkowo mamy też dystanse szosowe dla rowerzystów, dla kolarzy, którzy jeżdżą na rowerach szosowych, a dodatkowo też nowością jest dystans rekreacyjny o długości 80 km.
Do najbardziej znanych tras należy kampinoski szlak rowerowy o długości 144 km. Na rowerzystów czekają przede wszystkim malownicze krajobrazy i atrakcje historyczne, takie jak Żelazowa Wola. Bardziej wytrwałym polecamy nadbużański szlak rowerowy o długości ponad 400 km. Trasa prowadzi wzdłuż Bugu. Rowerem można dotrzeć do wielu ciekawych miejsc na Mazowszu, na przykład Muzeum Jana Kochanowskiego w Czarnolesie, Centrum Rzeźby Polskiej w Orońsku, Muzeum Romantyzmu w Opinogórze, Twierdzy Modlin w Nowym Dworze Mazowieckim czy Skansenu Kurpiowskiego w Nowogrodzie. Planując aktywny wypoczynek, warto wybrać się również na spływ kajakowy Pilicą, Radomką, Narwią czy Wisłą. Wyruszając na północne Mazowsze, można zatrzymać się nad Zalewem Zegrzyńskim, który cieszy się dużą popularnością wśród warszawiaków. To idealne miejsce dla plażowiczów i amatorów sportów wodnych.
Nasi ratownicy czuwają nad bezpieczeństwem tak naprawdę od połowy drogi do Pułtuska, czyli mówimy tu o rzece Narew, poprzez miejscowość Serock, do zapory w Dębem, czyli Jezioro Zegrzyńskie do zapory w Dębem, rzeka Bug do Popowa praktycznie, no i kanał Żerański do śluzy na Żeraniu.
Kolejnym punktem wartym uwagi jest Liw, gdzie znajduje się zbrojownia, pozostałość po średniowiecznym zamku.
Pokazuje, jak wyglądało za czasów księcia Janusza, który brał udział w bitwie pod Grunwaldem, nasze Mazowsze. Pokazuje wszystkie zamki, które istnieją nadal i te, których już nie ma. Można sobie wyobrazić, jak płyniemy rzekami Mazowsza i je odwiedzamy. Odwiedzamy grody, które założył książę Janusz I Starszy, więc to jest to wspaniała przygoda, wspaniała lekcja historii.
Aktywnie odpocząć można także w Pułtusku, nazywanym Wenecją Północy. Miasto słynie z najdłuższego w Europie rynku. Są tam liczne stare kościoły, tajemnicze podziemia pojezuickie i położony na wzgórzu dawny pałac biskupów, w którym obecnie znajduje się Dom Polonii.
Właściwie nad brzegiem Narwi. Jest to takie położenie nietypowe na Mazowszu, że obiekt zabytkowy tuż nad Narwią i to w takiej, bym powiedział, bardzo zurbanizowanej postaci, że można siedząc pić kawę, siedząc prawie nogami w Narwi.
Latem można tam odpocząć na piaszczystej plaży, popływać kajakiem lub łódką, a nawet gondolą. Kierując się na północ, dotrzemy do Przasnysza. Jego nazwa wywodzi się od legendarnego Przaśnika, który w zamian za okazaną pomoc otrzymał ziemię od księcia mazowieckiego Janusza II Starego.
W miejscu, w którym się znajdujemy, w rynku miejskim, rozpoczął się handel, bo miasto Przasnysz miało bardzo urokliwe położenie właśnie na szlaku handlowym. No i tak naprawdę tutaj jeszcze w XVI wieku mieliśmy aż 6 tysięcy mieszkańców, mieliśmy aż 700 domów. No i miasto Przasnysz było jedno z największych miast na Mazowszu.
Przasnysz jest starym mazowieckim miastem.
Jadąc na Mazury, warto się zatrzymać na chwilę, zwiedzić chociażby rynek, na którym jesteśmy, piękny park, który jest za moimi plecami.
Podróżując po Mazowszu nie można zapomnieć o Płocku, który oferuje całą gamę atrakcji od zabytków i imprez plenerowych po spacery z przewodnikiem.
Odkryj z nami Płock to są wakacyjne spacery z odplotowymi przewodnikami do najważniejszych atrakcji turystycznych naszego miasta. Od 15 lat organizujemy takie spacery, wybrane soboty <clears throat> i niedzielę wakacji. Zapraszamy do bezpłatnego udziału w zwiedzaniu, odkrywaniu historii naszego miasta.
Można też wziąć udział w akcji Płock na rowery.
Pogoda piękna w Płocku, no, wzgórze Tumskie wspaniałe, także tu nic innego, tylko jeździć na rowerze, prawda? Zwiedzać, czy Grabina, czy nawet Sobótka na dole na rowerze, to jest coś pięknego. Trasy rowerowe, trasy do biegania porobione, także super, wszystko super.
Starówka, Wzgórze Tumskie, Kościół Mariawitów jest moim zdaniem bardzo ładny.
Lubię podróżować po Mazowszu, to piękny region. Jest tu wiele ciekawych miejsc w tej mazowieckiej krainie.
Szukając pomysłów i inspiracji warto zajrzeć na stronę modanamazowsze.pl i Mazowsze Travel. To cenna pomoc podczas planowania wycieczki po regionie. Znajdują się tam informacje o atrakcjach i propozycje krótkich weekendowych wycieczek.
Mazowsze jest naprawdę imponująco pięknym regionem. Mamy znakomitą kuchnię, mamy znakomite napoje, miejsca piękne krajobrazowe, ciekawe miejsca historyczne, mnóstwo wody w postaci naszych cudownych rzek, jeszcze wiele, wiele pięknych atrakcji. Zapraszamy do wypoczynku w naszym województwie.
A na koniec zapraszam Państwa na kolejny Mazopiknik, tym razem do Zwolenia 2 sierpnia. A my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia!